Nad służbami specjalnymi zdążyła już rozkwitnąć histeria z powodu licznych politycznych aluzji. To prawda, że Patryk Vega prowokacyjnie wycina artykuły z pierwszych stron Super Expressu, ale umieszcza je tam, gdzie ich miejsce w świecie filmowej fikcji. Zawiedzie się zatem ten, kto myśli, że pozna tu jakąś intrygującą paradokumentalną wersję wydarzeń, której reżyser będzie bronić w wywiadach. Jedyne, co naprawdę łączy w filmie sensacyjne wątki, to grupa agentów od czarnej roboty. To odróżnia film Vegi od przeciętnego filmu o szpiegach. Nikt tu nie tropi tajnych agentów i nie wykazuje się przy tym nadludzkim sprytem, bohaterowie po prostu usuwają niewygodne persony. Dla kogo niewygodne? To już reżysera specjalnie nie zajmuje. Tajemniczy mocodawcy występują tu tylko dla określenia warunków, w których pracują główni bohaterowie. To na nich, a nie sensacyjnej intrydze skupia się cała uwaga. Podobnie jak w świetnym Pitbullu Vegę interesuje zamknięte środowisko, stąd dbałość o szczegół w przedstawianiu działań operacyjnych i trudno zrozumiałego żargonu. Tym razem jednak fascynacja tematem wygrała z artystyczną dyscypliną. Reżyser jest tu trochę jak popisujący się wiedzą przed komisją egzaminacyjną student, dla którego czwórka w indeksie to koniec świata. Fabularne wydarzenia układają się według logiki odhaczania kolejnych agenturalnych procedur, podkreślanej jeszcze przez przypisy pojawiające się gęsto na ekranie. Gdyby zdecydowano się jak w przypadku Pitbulla na serialowy format, być może ta sama historia byłaby mniej przeładowana, a jej pulpowość rozrzedzona w nieśpiesznej narracji. Chciałoby się popatrzeć dłużej na Olgę Bołądź, która bez jednej fałszywej nuty odgrywa symfonię pod tytułem Twarda laska w męskim świecie, nie stając się przy tym uboższą wersją Lisbeth Salander, naturalnie łączy wdzięk i sprawność Czarnej Pantery z mentalnością praskiej dresiary. Okraszonych barokową wulgarnością życiowych mądrości Janusza Chabiora w rozmowach z rezolutną panią onkolog i księdzem z syndromem sztokholmskim słucha się jak muzyki. Irytuje jedynie postać żony Cerata. Jej kwestie dialogowe wyjęto chyba z poprzednich produkcji Vegi, Ciacha i Last Minute. Dysonans między doskonałym pierwszym i drugim planem, a resztą epizodycznych postaci kładzie się cieniem na kilkuletnich przygotowaniach twórców. Statyści z jakiejś pośpiesznej łapanki nie mówią, tylko podają tekst jak stremowane dzieci w przedszkolnym przedstawieniu. Psychopatycznym funkcjonariuszom, którzy jedną ręką zgarniają do sklepowego wózka zabawki dla dziecka, a w drugiej trzymają telefon, przez który właśnie szantażują ofiarę, twórcy odmalowują portret mocno przesadzony, ale jednocześnie uwiarygodniają go jak to tylko możliwe.
Trojgu agentów towarzyszymy nie tylko w trakcie ich działań operacyjnych, ale także w zmaganiach z codziennością. Bońka walczy z chorobą trzustki, agentka Białko z traumą z dzieciństwa, a Cerat stara się o adopcję. Zaglądamy do brzydkich mieszkań, obskurnych szpitalnych poczekalni i sklepików z legalnymi dopalaczami dla kulturystów. Słabe powiązanie postaci z wielką polityką akcentuje się przez brak jakichkolwiek wyższych motywacji do brudnej roboty. Białko trochę szuka zemsty na ojcu, a trochę miejsca dla siebie osoby, której łatwiej jest dać komuś w pysk niż powiedzieć lubię cię. Nieoczekiwane zainteresowanie Bońki religią jest nie tyle cudownym nawróceniem, co chwytaniem się ostatniej deski ratunku w ucieczce przed śmiercią. Cerat, obojętnie czy przyjmuje nową posadę, czy stara się zostać ojcem, działa zawsze w desperacji. Gdy sytuacja go przerasta, rzuca bon mot o zasadach albo całuje różaniec, bardziej w geście solidarności z wychowankami domu dziecka, z którego sam pochodzi, niż z Bogiem. Ten ostatni motyw jest nieprzypadkowy. W końcu wszyscy troje to sieroty po starym porządku, których dziś nikt nie chce zaadoptować, ale wszyscy chcą wykorzystać. Demokratycznie posklejany kolaż politycznych wątków nie pozwala przypisać twórcom wiary w żadną konkretną teorię spiskową spośród tych, które przewinęły się przez polskie media. Aktualność służb specjalnych ujawnia się nie w fabularyzowaniu konkretnych zdarzeń, ale przedstawieniu mechanizmów zazębiania się tego, co widoczne gołym okiem, z podziemiem, które być może ma na tę powierzchniowość większy wpływ, niż nam się wydaje. Jednak powody, dla których czasem ktoś stawia świat na głowie, mają niewiele wspólnego z wielkim układem, są żenująco małe i egoistyczne, a z takimi żaden superagent nie ma szans.